Słyszeliście pewnie tysiące metod psychologicznych, jakichś takich dziwnych, które mają wam pomóc nie bać się mówić po angielsku, nabrać pewności siebie, poczuć się wreszcie super i tak dalej, i tak dalej. I ja, chociaż jestem z wykształcenia psychologiem, studiowałem za granicą, nie będziemy tutaj robili żadnego psychologicznego gadania, zamiast tego, co? Opowiem wam przypowieść, opowiem wam opowiastkę, opowiem wam bajkę, która, jak wiemy, od zarania dziejów przypowieści, opowieści, bajki były nośnikiem znaczenia dla różnych kultur, różnych ludzi, różnych ras i tak dalej. To opowiemy sobie przypowieść i z niej będzie morał. I chcę bardzo, żebyście go zrozumieli. Okay? To wam bardzo pomoże w nauce angielskiego. Zobaczycie dlaczego na końcu, ale dobrze, spokojnie. Leci sobie historia. Słuchajcie, moi drodzy, parę lat temu byłem sobie licealistą, byłem sobie w miarę przeciętnym licealistą. W sumie, aha, tutaj język włoski będzie kluczowy, a nie angielski. Angielski znałem już wcześniej, zaraz zobaczycie dlaczego, ale no, znałem jedynie język angielski, zastanawiałem się, co tu zrobić ze swoim życiem po liceum. Miałem trochę zaoszczędzonych pieniędzy, podjąłem bardzo duże ryzyko, zdecydowałem, że wyjadę studiować za granicę, wyjadę studiować do Włoch, mając tam, nie wiem, 20 tysięcy złotych w plecaku. Nie wiedziałem w ogóle, jak to sfinansuję. W każdym razie pojechałem na studia do Włoch. No i co? Zacząłem się uczyć języka włoskiego, bo mnie interesował. Angielski już wtedy znałem bardzo dobrze. Natomiast no, w pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, co mogę robić. Zacząłem udzielać lekcji angielskiego, ale z tego jeszcze nie było super kasy. To było, zanim zacząłem prowadzić własny biznes, pracowałem dla kogoś, więc stwierdziłem, że no, jaką mam przewagę nad innymi ludźmi w Polsce? I tak sobie myślę, jakie mam przewagi. I tak doszedłem do wniosku, że mieszkam we Włoszech. Większość ludzi w Polsce nie mieszka we Włoszech. A Włochy mają co? No, zachodnia Europa średnio mają więcej pieniędzy niż Polacy. Polskie firmy mogą sprzedawać we Włoszech i zarabiać więcej pieniędzy za te same produkty. Więc co zrobiłem? Zacząłem odzywać się do różnych polskich firm, mówić im, że jestem studentem we Włoszech, znam trochę język włoski i bardzo chętnie pomogę im sprzedawać we Włoszech w zamian za procent. No i tak zacząłem robić. Tylko wiecie, jaki był haczyk? Haczyk był taki, że byłem tam w Włoszech od 3 miesięcy i mój język włoski był na poziomie B1, był na poziomie io, Jakub, sono, voglio vendere le cose, va bene, coś takiego. No i ale trzeba było jakoś zarobić na swoje studia, sfinansować je dalej, więc co zacząłem robić? Zacząłem po prostu brać, iść do tych Włochów, do różnych firm, stawać tam po prostu i mówić takim totalnie łamanym włoskim: dzień dobry, ja być Kuba, mieć fajny produkt, wam sprzedać, być happy razem, va bene? I generalnie tak to wyglądało. <laughs> I wiadomo, z biegiem czasu mój włoski się udoskonalił, dalej nie jest tak dobry jak angielski, no ale jestem biegły w języku włoskim. W każdym razie Chcę Wam coś zilustrować, że w nauce języka nie liczy się język, to jest środek, liczy się cel. Celem wtedy było sprzedać. I małe dziecko, jak się uczy swojego pierwszego języka, wszyscy nauczyliśmy się jednego języka, to ono mówi: mama, daj coś tam, zabawkę, mama, kup zabawkę, mama. Czy to dziecko myśli nad gramatyką? Mama mówi: nie, nie tak się mówi, popraw. Dziecko ma tą gramatykę gdzieś, je interesuje, żeby dostać zabawkę. Ok? I teraz cała idea polega na tym, że musicie się skupić na celu. Język to jest narzędzie. Stres powstaje wtedy, kiedy skupiacie się na narzędziu, a nie na celu. A celem waszym jest sprzedać, albo celem waszym jest przekonać kogoś do siebie, albo celem waszym jest fajnie spędzić czas na imprezie, nie wiem, w zagranicą, czy coś takiego, tak? Dlatego cała idea tego, żeby się nie stresować, jest taka, że musicie być bezwstydni, tak jak ja wtedy, po prostu iść do tych Włochów i mówić im, ja wam sprzedać chcieć, bla, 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 bla i wiecie, zamówienia typu 50, 70 tysięcy wpadały również. Trzeba mieć w sobie tą odrobinę bezwstydności i po prostu skupić się na celu. I w ten sposób opanujecie język szybko, bo też gdybym tego nie zrobił, to nie miałbym, w sensie generalnie to, że ja codziennie z tymi Włochami rozmawiałem w ten sposób przez ileś godzin dziennie, sprawiło, że co? Że miałem de facto darmową lekcję włoskiego. To jeszcze z native speakerami, za friko, jeszcze na tym zarabiałem, tak? Także w ten sposób należy do tego podejść. Jak w ten sposób do tego podejdziecie, to nauczycie się dowolnego języka obcego bardzo szybko.